Wynik jest kiepski, no bo piąte miejsce nie jest dobrym wynikiem, aczkolwiek wiecie, to jest tak, że przegraliśmy podium o kilkanaście sekund, czwarte miejsce o bodajże dwie. Na ostatniej pętli to, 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 to szło nawet dobrze, gdybyśmy patrzyli tylko na ostatnią pętlę, no to, to wygraliśmy ostatnią pętlę, ale co z tego, jak wczorajszy dzień zawaliłem strasznie, byłem szósty po wczorajszym dniu, a dzisiaj też nie skręciłem, raz pojechałem, przestrzeliłem krzyżówkę i, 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 i też na pierwszej pętli dużo czasu straciłem. No ale to mogę mieć pretensje tylko i wyłącznie do <laughs> siebie, do nikogo innego. Auto spisywało się rewelacyjnie, poza mm, dosłownie szczegółem jednym technicznym, który gdzieś tam nie domagał, to naprawdę było rewelacyjnie, więc oczywiście nie będę wracał z Jeleniej Góry zadowolony z takim wynikiem, natomiast z drugiej strony to chyba fajnie, że jest taka zacięta walka. Przegraliśmy podium kilkanaście sekund. Eee, oby zacięta walka była do końca roku. Tylko oczywiście chciałbym być wyżej, ale, ale, ale to chyba fajne, bo, bo to pasjonuje chyba was, kibiców i nas w środku w samochodach także. I wie, znaczy ja osobiście wiedziałem, że, że, że Brian da radę i, i, i pokaże, że auta Proto mogą walczyć jak równy z równym z arkami. Oczywiście samochód jest bardzo dobry, na pewno, natomiast główna pewnie zasługa to kierowca. Mówię o Brianie oczywiście.